Ścieramy gardła wszyscy na raz. Hej Piast, hej Piast, hej Piast.
Klub Sportowy Piast Nowa Ruda jest jednym z najstarszych klubów sportowych na Dolnym Śląsku. Powstał w tysiąc dziewięćset czterdziestym szóstym roku. Obecnie w Miejskim Ośrodku Kultury w Nowej Rudzie obchodził swój jubileusz siedemdziesięciopięciolecia. Piast Nowa Ruda to siedemdziesiąt pięć lat historii, którą tworzyli noworudzcy kolarze, pływacy, łucznicy czy piłkarze.
Chciałbym podkreślić przede wszystkim sukcesy piłkarzy, którzy dwukrotnie w swojej historii występowali na szczeblu drugiej ligi, czyli obecnej pierwszej ligi piłkarskiej. Raz nawet w latach osiemdziesiątych uczestniczyli w barażach o awans do ekstraklasy. Ponadto nasi piłkarze wielokrotnie z pozytywnym skutkiem uczestniczyli w rozgrywkach Pucharu Polski. Takie pamiętne mecze to przede wszystkim mecze z Widzewem Łódź, Arką Gdynia, Gwardią Warszawa czy Pogonią Szczecin. Dwukrotnie odpadaliśmy w Pucharze Polski z późniejszym zdobywcą Pucharu. Także w łucznictwie nasza zawodniczka Gabriela Kraus-Abucewicz była mistrzynią Polski. Ponadto należy podkreślić także znakomite wyniki naszych kolarzy. Kolarze, którzy wywodzili się z sekcji kolarskiej Górnika Słupiec, który stał się później integralną częścią Piasta Nowa Ruda, po połączeniu obu klubów w roku tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym drugim odnosili szereg sukcesów na arenach w kraju i za granicą. Nasi najlepsi kolarze to mistrzowie świata, wicemistrzowie świata, olimpijczycy, tacy jak Jan Smyrak, jak Jan Jankiewicz, jak Jan Trybała, późniejsi zawodowcy Artur Lemcio czy też Grzegorz Rosoliński.
Ja dzięki kolarstwie miałem tę możliwość rozwijać się, jeździć nie tylko po Europie, nie tylko Tour de France, ale też w Ameryce Łacińskiej, Wenezuela, Meksyk, Kolumbia, gdzie tam odnosiłem też sukcesy, rozsławiałem Polskę.
Podczas gali nie zabrakło również prezentacji sekcji sportowych, a zaprezentowały się dwie niedawno powstałe sekcje: kickboxing, karate i akrobatyka. Obecnie działalność klubu skupiona jest wokół ośmiu sekcji. Oprócz akrobatyki, karate jest sekcja piłki nożnej, pływania, łucznictwa, narciarstwa, alpinistyki i jazdy konnej Endurance, gdzie szkoli się ponad czterystu czterdziestu zawodników. W trakcie uroczystości wręczono okolicznościowe medale dla osób zasłużonych i zawodników piłki nożnej wybranych głosami internautów w plebiscycie Złotej Jedenastki siedemdziesięciopięciolecia K S Piast Nowa Ruda.
Takie wybory są to takim pojęciem względnym, bo to nie historia, bo musiałaby być jakaś kapituła, która zna pokolenie pierwszej, drugiej ligi w pięćdziesiątego szóstego roku, a teraz to jest takie jak najlepszego sportowca roku. To jest pojęcie względne, bo tak ci, co pamiętają teraz tych młodszych zawodników, to są w stanie zagłosować na nich. Natomiast z mojego pokolenia, młodszego pokolenia już tych, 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 tych Pamięci takich młodzież nie ma, nie pamięta, kto grał w trzeciej lidze, w drugiej lidze, natomiast pamiętają teraz tych młodszych. Ja im go oczywiście gratuluję.
Jestem oczywiście ogromnie wdzięczna za pamięć. Jest mi niezmiernie przyjemnie, że zostałam taka wyróżniona w dzisiejszym dniu. Jest to bardzo miłe, że ludzie jeszcze pamiętają i że wciąż jeszcze możemy się spotkać w takim gronie, że tak powiem, byłych sportowców.
Nasz klub jest nierozerwalnie związany z naszym miastem. Układa się nasza współpraca bardzo dobrze. Tutaj y, pan burmistrz nas wspiera zawsze y, i, i, i radą, i, i finansowo. Y, miasto jest głównym sponsorem klubu, także tutaj y, zawsze możemy liczyć na wsparcie.
Dzisiaj składamy im przede wszystkim wielkie gratulacje i życzenia z okazji jubileuszu, życząc kolejnych wielu, wielu sukcesów i lat działalności. Na co dzień miasto oczywiście wspiera klub i współpracuje z klubem. Wydaje mi się, że jest to dobra współpraca. Klub Sportowy Piast jest miejscem, gdzie nasza młodzież, dzieci, ale również dorośli mogą znaleźć miejsce, aby realizować swoje sportowe ambicje, marzenia. To właśnie Piast Nowa Ruda.
Z okazji jubileuszu na scenie wystąpił raper Golan Wychowanek, który był sportowcem Piasta Nowa Ruda, a jego utwór Piast Nowa Ruda, przez niego napisany i skomponowany, jest hymnem drużyny i jest odtwarzany przed meczem w piłkę nożną na noworudzkim stadionie.
Elita mężczyzn walczący do końca, wierni kibice krzyczący w niebiosa. Nowa Ruda, ulica sportowa, wrocławskich mężczyzn słyszy nas cała Polska. Elita mężczyzn walczący do końca, wierni kibice krzyczący w niebiosa.